Witajcie na kanale. Słuchajcie, niesamowite newsy wczoraj wyszły. Mianowicie Nucleus od Audio Imperii. Niesamowita, epicka biblioteka wkracza dzięki MuseScore. I jeszcze, słuchajcie, nie ochłonąłem po tej wieści. Myślę, że to jest niesamowita informacja, aczkolwiek nie będzie to tanie, ale i tak tańsze niż zakup Nucleusa. Mam Nucleusa na mm, kontakta, pełną wersję i ciekaw jestem, czy MuseScore zgodzi się na taką współpracę ze mną. Napisałem do nich, zobaczymy, żeby wam móc to wszystko pokazać. To tylko taka szybka zajawka, zobaczcie, jest za trzy stówy teraz. Mamy tutaj całą gwardię instrumentów, którą znajdziemy w Nucleusie, między innymi właśnie solowe instrumenty. Mamy skrzypce, mamy piękny flet, mamy piękny obój, mamy piękny klarnet, piękny fagot. Mamy tutaj całe sekcje, mamy takie epickie smyczki, epickie staccato, spiccato. Także naprawdę i solistów tutaj jest chór, także ogólnie Nucleus, będzie osobny odcinek o Nucleusie na wersję Kontakt, bo to jest piękna biblioteka. Tutaj jest film, zobaczcie, odpalimy sobie. Ja tylko jakby zobaczyłem wczoraj wieczorem, że to jest, nawet wrzuciłem informację na YouTube'a, ale tego filmu jeszcze nie oglądałem. Obejrzyjmy go razem. To jest film zapowiadający, minuta dwadzieścia. E, tyle ze mną teraz spędzicie. Patrzymy, co tu się dzieje. Hmm. Ale to jest znana w ogóle, słuchajcie, progresja akordów. Chyba wszyscy ją używają. Słyszycie flety? Hmm. Kurczę, słuchajcie. Niesamowite, bo wiecie, to ogólnie jest droga biblioteka, bo ona teraz kosztuje na wyprzedaży chyba coś około trzysta euro, jakbyśmy chcieli na wersję na kontakta. A tutaj mamy przygotowane pod MuseScore'a. Mamy to przygotowane, słuchajcie, gotowe do działania na nutach, co jest niesamowite, bo można oczywiście wrzucić Audio Imperię do MuseScore'a, ale będzie tam troszkę roboty. A tu mamy wszystko gotowe. Jestem niesamowicie ciekaw, jak to brzmi. Nie chcę tych trzech stówek wydawać, więc napisałem, może się zgodzą. Trzymajcie mocno kciuki.
Nie chcę od nich pieniędzy, chcę po prostu tylko na chwilę dostać, na tydzień, dwa tą bibliotekę do testowania. Zobaczymy, na ile Belgowie są w tej kwestii otwarci. Jeżeli zastanawiacie się nad jakąś epicką, dobrą biblioteką, nie chcecie się bawić w te wszystkie M I D I, w D A W y i tak dalej, chcecie mieć świetnej jakości brzmienie filmowe, takie epickie w waszym programie do notacji nut, to w tym momencie wygrywa to. To jest trzysta czterysta potem chyba bez rabatu złotych. To nie jest dużo za takie instrumenty. I jak będę miał okazję to przetestować, to słuchajcie, zrobię wam wideo i zrobimy jakiś epicki kawałek, może jakichś piratów, albo zrobimy coś własnego, zobaczymy. Bo to są dobre informacje. I zobaczcie to, co mówiłem w poprzednim wideo, jak gdzie to oglądajcie. Będą to rozszerzać, będą to rozbudowywać. Myślę, że MuseScore wkroczy kolejny raz na bardzo wysoki poziom dla każdego użytkownika i w tych darmowych dźwiękach jest genialny, także zobaczcie, nie musicie płacić i już macie, ale jak chcecie troszeczkę więcej, to dostajecie coraz fajniejsze rzeczy. I dzięki, słuchajcie, MuseScore za takie niesamowite kolaboracje z takimi w ogóle firmami jak Audio Imperia, bo oni w tym czasie teraz robią tak genialne sample. B B C jest piękna, bo B B C jest nagrywana w takim pięknym studio, brzmi bardzo klasycznie, ale jak potrzebuje mocne filmowe brzmienie, jak potrzebuje mocne puzony, potrzebuje mocne waltornie, nie takie delikatne, tylko mocne, pierdzące waltornie, no to w B B C tego nie ma, chyba że sobie uruchomimy tam artykulację, ale ona nie ma nawet legato, więc Audio Imperia macie tak, sekcje, pojedyncze instrumenty, macie chór, chór śpiewający staccato frazy i macie chór śpiewający, no tam legato chyba nie ma chór, ale ma bardzo dobrze ustawione ten sustain, że nie, nie ma takich opóźnień, wiecie, między zmianą dźwięków. Macie też takie synthpady, które no, no po prostu jedna biblioteka, a dostajecie wszystko na talerzu do robienia fajnej muzyki, epickiej, filmowej, trailerowej muzyki, bo Audio Imperia chyba słynie z tego, że oni na początku robili takie właśnie, wiecie, takie Ryzeny, takie boomy do muzyki trailerowej. No i dalej tworzą fajne rzeczy, także jestem mega podekscytowany i mam nadzieję, że będę miał okazję zrobić taki długi odcinek dla was i pokazać wam, jak to działa. Tyle. Trzymajcie się, pa.